Pamiętasz, jak chciałeś kiedyś jeździć Lamborghini? Pamiętasz?
No pamiętam i co w związku z tym?
Mogę takie wypożyczyć.
A co ty robisz?
Co tu na to?
Ale co ty robisz?
Czekoladkę.
No tak się nie je czekolady.
Dla ciebie jest całe opakowanie.
Nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedy wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne. Śnił mi się pierdolony koszmar. Te czarne sny.
Siema, jestem Marek i dzisiaj przez dwadzieścia cztery godziny będę podrywał kamerzystę.
Ale po co ty chcesz to robić?
A czemu nie?
No, ale po co chcesz to robić?
No, podrywałem już tyle dziewczyn.
To co, na chłopaka?
Teraz czas na kamerzystę.
Aha.
Nawet nie chodzi o to, że on jest facetem. Chodzi o to, że każdego można podrywać. I wobec niego zastosuję identyczną taktykę, co stosowałem do tej pory na dziewczynach. Ciekawe, czy ulegnie.
No, też jestem ciekawy w sumie.
Moim zdaniem powinien ulec, ale nie, ja się nie dam.
Ty się nie dasz?
Ja zamierzam go tak jakby sprankować.
Aha.
Będzie to polegało na pranku, a on ulegnie i zrobimy z niego frajera, który się dał zbajerować.
No dobra, to co? Lecimy po niego? Lecimy po niego?
Tak, ale on jest tutaj na miejscu.
No to no zawołamy go, nie?
I w sumie nie powinienem tak krzyczeć, bo jeszcze usłyszy. Drodzy Państwo, jeżeli chcecie znaleźć się na ścianie prestiżu, tak jak oni, to zasubskrybujcie kanał. Kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole i wtedy macie szansę, żeby znaleźć się na ścianie prestiżu. Zapraszam Państwa do oglądania całego odcinka.
Co, lecimy?
Jest godzina dziesiąta rano, zatem mamy idealnie cały dzień, żeby sprawdzić mój plan. Myślę, że sześć godzin i jest mój.
Bez kitu, Marek?
No.
No co ty? On chyba, on chyba nie lubi chłopców.
Nie wydaje ci się to dziwne? Słuchaj, my w tym filmie nie dzielimy ludzi na mężczyzn i kobiety.
A na kogo?
W tym filmie nie ma żadnych podziałów, bo później jeszcze mnie oskarżą o nie wiadomo co.
Po prostu taki prank, tak?
Po prostu go podrywam, tak?
Prank po prostu.
Podrywam go i tyle.
No dobra. Śpi. O, patrz jak smacznie. Dawaj, dawaj. Dawaj, za tyłek go złap. Za tyłek, dawaj. Mm, Maruś. Ale, ale tak normalnie.
Ty, kamerzysta, kamerzysta.
Marek, co ty robisz tu? Co ty robisz pod tą kołdrą?
Prezent mam. Soba. Kamerzysta. Wstawaj. Zobacz, byliśmy w sklepie i kupiliśmy ci nową maskę.
Co jest?
Podoba ci się taka? I oryginalne okulary ci kupiłem. Czy, nie wiem, czy oryginalne, ale fajne były.
Co to jest?
I ci kupiłem taką.
Ale czemu ty do łóżka wszedłeś? Co ty robisz, człowieku? Co, co wy nagrywacie?
A bo myślałem, że to moje łóżko.
Co?
Myślałem, że to moje łóżko.
Jak twoje, no to... Dobra.
Dobra, musimy film nagrywać, co?
No, film nagrywamy, kamerzysta.
No dobra, no to jaki film nagrywamy? To czekajcie, ubiorę się.
No.
Jaki film?
No nie wiem, no się coś
A
W sumie ty jesteś...
wymyśli.
czemu ty leżysz w moim łóżku?
Ale ty jesteś ubrany przecież.
No jestem ubrany, ale w sensie maskę.
Czemu tak dziwnie kamerę trzymasz? Nie nagrywamy jeszcze przecież.
Tak?
No nie nagrywamy, za chwilę
Ale
No dobra.
będziemy nagrywać.
czemu ty w łóżku leżysz w moim?
A, nie wiem, tak wyszło, chciałem przetestować kołdrę. I to co, nagrywamy? Zobacz, maska z kaszmiru. Kupiłem specjalnie dla ciebie rano. I słuchaj, w garażu mam samochód Audi R osiem. Wiesz, ile kosztował? Bańkę prawie. Jeszcze mam Jaguara.
No i co w związku z tym?
Ogromną chatę. W zasadzie to kilka nie, nieruchomości.
Dobra, muszę zapalić fajkę.
Mam jeszcze taki apartament z basenem.
Co wy nagrywacie? Idę zapalić fajkę.
Jacuzzi mam, wszystko, nie?
Ty Marek, on nie wie w ogóle, o co chodzi.
Spokojnie.
On myśli, że ty się po prostu chwalisz. Przed nim, że ty to masz, on tego nie ma.
Jak się podrywa dziewczynę? Mówisz im, co masz.
A no, no dobra, no. Jak ty tak podrywasz dziewczyny?
Ale chyba nie chciał mnie teraz słuchać.
Chyba bardziej chciałeś zapalić po prostu, wiesz?
Okej, dajmy mu zapalić. Ty, masz fajki? Może ja mu...
Nie mam fajek. Ja nie palę.
Dawaj do sklepu szybko, kupimy mu. Tak, całą ramę mu kupimy.
Fajki kupimy? No Marek, nie chce mi się dalej jeździć. Musisz iść do Biedronki.
Biedronka?
No do Biedronki musisz iść.
Serio?
No normalny sklep, o co ci chodzi?
Ostatnio miałem tam problemy i w ogóle w jednej Biedronce... Zobacz, chodź, pokażę ci zresztą. Szmaty mnie nakleiły tutaj, że zakaz wstępu.
Bez kitu?
Tak, w jednej Biedronce jest takie coś. No dobra, ryzykować?
A. No ryzykuj, ryzykuj. Że musisz kupić, tak? Chcesz mu się podlizać?
Gdzie są fajki?
No, nie wiem, gdzie są fajki, no.
Ty, co grzebiesz? Moje.
Weź nie strasz dzieci, Marek.
Brać to czy nie?
Nie bierz tego, po co ci to? Już masz już kilka takich.
Może jemu kupię.
Jemu chcesz kupić?
Tylko...
Nie, no daj sobie spokój.
Jest jakaś obsługa?
Dobra, idź, idź po fajki normalnie, nie rób przypału, Marek. Marek, nie rób przypału.
Co?
Nie rób przypału, no.
Co taka długa kolejka tutaj? Ja nie mogę. Chcesz trzeba czekać w tej kolejce?
No tak, Marek, no.
Wiecie?
Jakie?
Bez tego, bo ja bym chciał same papierosy.
Proszę.
A jakie są najlepsze? Jakie pani poleca? Na prezent.
<laughs> Marlboro.
Dla chłopaka prezent robię i... A czy... A które to są te mniejsze opakowania? To są po dziesięć sztuk czy co? Bo ile papierosy mają normalnie?
Nie, to są linki cienkie.
To jakie byłyby najlepsze? W sumie takie ła łagodne, miętowe bardziej chyba. I, i jak to się mówi?
Goldy.
No to, no ramę całą.
Ramę całą, ramę.
A, ramy są. Ja nie mam tutaj tak. Ja mam tylko...
Jak to nie ma?
No nie mam, ja mam podkładane dziesięć sztuk, tak?
No ramę potrzebuję.
A rama to jest ile? dziesięć sztuk, tak?
Tak.
No to ramę fajek.
No to dziesięć sztuk. To dziesięć sztuk.
No ale pojedynczo muszę dać, tak?
No dobrze.
No nie no, ramę, jedną.
Nie da się.
No nie da się, bo ja mam powkładane w pojedyncze sztuki.
Brać czy próbuję oszukiwać?
No weź normalnie, no.
Dobre te są?
To miały być te klikane, tak?
To klikane jednak.
No.
Dobra. Pięć?
No tak, pięć, no i kolejnych pięć jakiś pani da innych, tak? Żeby była rama.
A tak można?
No, no można chyba, no.
No ale no, to jest moja wina? No dobra, no to ja dlatego się pytam, no. Co za ludzie. Niezrównoważenie w tej Biedronce. A to pan fajek nie kupuje? Wielkie problemy. Idę poczekać.
Kupuję to wiem co.
No to ja też wiem, co mówię, że chcę fajki, no to co, nie mogę się zapytać?
Proszę.
Debile. Taki właśnie przychodzi do tej Biedronki.
Ty Marek, on pali takie papierosy w ogóle?
Co? Nie wiem, no. Jest ta rama, nie orżnęli mnie.
No, no jest, tak? dziesięć paczek miało być.
Dobra, wracamy, tak? Ale kurde, podniósł mi ciśnienie ten dziad zasrany.
No bo...
Co on, ma problem jakiś, że sobie zakupy robię? Właśnie tacy debile przychodzą do tej Biedronki.
No widzisz, jak zwykle.
Idioci.
Co, Karolina, już wstałaś? Co ty robisz? Co? What the fuck, co ty robisz?
Papieroski ci kupiłem.
Ale czemu mi...
Co?
Czemu mi pod tym po bark mi przyjechałeś?
Znaczy ja papieroski, zobacz.
Ale co ty robisz?
Lubisz takie? Mam jeszcze inne.
No nie, ale co to, ale co to było, że mnie za, za plecy łapiesz?
No chciałem ci pokazać papierosy.
Ale czemu ty to nagrywasz?
No bo nagrywamy już film, zaczęliśmy. On ci nie mówił?
Jaki film?
Maska ci wypadła. Nie chcesz papierosków na pewno?
Weź załóż tą maskę, bo nagrywamy.
Nie, ale jaki film? Ja muszę wiedzieć. Nie, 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 ja muszę wiedzieć, jaki
No Marek, powiedz mu, no.
No to chodź, ja ci powiem.
film nagrywasz.
No chodź.
Nie, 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 <laughs> nie, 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 nie.
No chodź, powiem ci.
Nie!
No chodź bliżej, bo nie będziesz słyszał.
Człowieku, na, najpierw powiedz mi jaki film. Jaki film?
No chodź bliżej. No nie będziesz mnie słyszał.
Nie, we, weź mi powiedz. Jaki film?
No dobra, no, że jest dla ciebie miły po prostu, no.
Może jestem dla ciebie miły. Chodź.
No dobra, miły, no to nie znaczy jakiś...
No miły jest, no
A
Okej, no dobra, no ale bez
już.
założysz maskę?
przesady.
Ale po prostu jest miły, no.
No chodź.
No nie, no, Marek,
Tak ciężko to zrozumieć.
Co?
odejdź, odejdź.
Ale podobają ci się papierosy, które dla ciebie kupiłem?
Jesteś zadowolony?
Lubisz takie? Lubisz takie?
Dobra, człowieku, miły to nie znaczy, że masz mnie dotykać.
Co? Zobacz, jaki potężny dom. Widzisz?
I co w związku z tym?
Wiesz, ile kosztował?
No, nie wiem, z dwa miliony.
A jest jeszcze wolna sypialnia. Czy ja mam u siebie miejsce jeszcze wolne? Tak na marginesie powiem.
Dobra, jaki film nagrywamy? Tak serio? Co on odwala?
No, no, no zobacz, no, do sypialni chcecie, chcecie zaprosić.
Jeszcze mam Audi R osiem, Jaguara.
Żebyś wygodnie sobie na łóżku spędził czas.
No dobrze, no ale nie rozumiesz, że...
Miałem ostatnio w planach kupić komuś markowe rzeczy.
No jest miły po prostu.
<laughs> To sobie kup, nie wiem, znajdź dziewczynę sobie kup. Bez przesady, Marek.
Ale ja chciałem komuś kupić drogie rzeczy.
Weź się, od, odejdź ode mnie, człowieku.
No chodź, no kupiłem ci papierosy.
Nie nagrywam tego, pieprzę to, nie nagrywam tego.
Ej no.
I co, Marek?
Co? No jeszcze się nie złapał, no.
Mówiłeś, że będzie łatwy. Mówiłeś, że będzie łatwy i co?
A co, nie jest?
<laughs> No, no raczej nie.
On się zgrywa po prostu.
Zgrywa się.
No nie wiem, o co chodzi gościowi. Ale serio, to trudne dosyć, co?
No to co chcesz dalej robić? No.
No nie wiem, no co się robi z dziewczynami ogólnie. Gdzie ty byś zabrał dziewczynę? No do śmietnika byś zabrał, ale gdzie ja bym zabrał?
No nie, no, da. No ja bym nie zabrał do... No, ty to nie wiem, gdzie byś zabrał, no, Marek.
Nie wiem, jakaś restauracja czy coś? Powiedzieć mu?
No, zaproś go gdzieś, no. Ale nie wiem, czy on będzie chciał z tobą iść.
A co z tymi fajkami? No w sumie w dupie.
Człowieku, po co ty wywaliłeś? Mogłeś mu to zostawić.
Ja nie palę.
Aha.
Nie nagrywam tego. Dobra, bo to i tak to wrzucisz do filmu. Co on robi?
No ja nie wiem, o co mu chodzi. Chyba jest dla ciebie miły, chyba chce się podzielić czekoladą, tak?
No, ten film jest jakiś głupi. No chyba cię pogrzało. Dobra, Marek, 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 ja rozumiem, że jesteś miły, ale bez przesady, tak?
Czekoladka dla ciebie. No, czekoladka dla ciebie.
Nie, bo to już podchodzi pod takie, wiesz... Nie.
Co?
Wiesz, pod co to podchodzi.
Ja chcę tylko film nagrać.
Ale wiesz, pod co to podchodzi. Widzisz to? Czy nie widzisz?
No nie, no po prostu jest miły dla siebie, no.
Wiesz, że mam jeszcze jeden dom.
Jest mi... Tak się zachowuje miły człowiek, czy tak się zachowuje?
No, czekoladą chce się podzielić.
Pamiętasz, jak chciałeś kiedyś jeździć Lamborghini? Pamiętasz?
No pamiętam i co w związku z tym.
Mogę takie wypożyczyć.
A co ty robisz?
Co ty na to?
Ale co ty robisz?
Czekoladkę.
No tak się nie je czekolady.
Dla ciebie jest całe opakowanie.
A czemu masz taki głos?
A czemu nie? To co, wypożyczamy to Lamborghini?
Dodał tutaj coś?
No, no nie, no nic nie dał.
Przed chwilą otwarte.
Jest miły, no ja wiem, że to jest dziwne, tak?
To co?
No ale to...
Jaki samochód ci się podoba? No.
No...
Lamborghini? Chcesz?
Człowieku, po pierwsze to chciałbym, żebyś się uspokoił.
Ja jestem bardzo spokojna.
No właśnie, nie jesteś spokojny, zachowujesz się jak jakiś... No właśnie, wi...
No chodź.
Błażej, widzisz to? Czy to, to jest normalne zachowanie?
No.
No jestem dla ciebie miły po prostu.
No po prostu jest tak...
Dobra, ale jaki film nagrywamy na serio?
No na serio, że jest miły dla ciebie.
Może jestem dla ciebie miły. Chodź.
Ale tak, kurde, no, to zróbmy normalnie ten film, że on jest dla mnie po prostu miły, a nie, że coś takiego robi, no. No, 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 no ty to widzisz?
<laughs> Widzę, widzę.
No człowieku, no.
No chodź, wypożyczymy Lamborghini.
O.
No, nie, Marek, ja ci nie chcę krzywdy zrobić, tak?
Dobra.
No jak to nie?
Marek, nie chcę ci, naprawdę, ma, naprawdę ci nie chcę zrobić krzywdy.
To co chcesz robić? Wiesz, że i tak jak pójdziesz, to przyjdę. Ja będę zawsze. To by się nie działo.
Nie wiem, co ci, nie wiem jaki film nagrywacie na serio, ale to już zaczyna być takie niemiłe i takie bo za bardzo natarczywy, rozumiesz?
Ale co by się nie działo, ja zawsze będę. Zawsze ci pomogę, tak?
Okej, okej, w porządku.
Czego byś nie chciał?
Okej, w porządku.
Pieniędzy, pomocy.
Rozumiem, że nagrywasz film. Rozumiem, że nagrywasz film. Nie wiem, jaki to jest film, pewnie, że, że mnie podrywasz czy coś, ale to już jest przegięcie, Marek.
Co jest przegięcie?
To...
Że on cię nie podrywa, nie, nie.
Jestem dla ciebie po prostu miły, zawsze możesz liczyć na moją pomoc, na moje pieniądze. Kogo ty takiego znajdziesz jak ja? No chodź no.
<laughs> Nie no, to, to jest żart jakiś, nie? To...
No nie, to nie jest żart.
To nie jest żart, po prostu chcę ci powiedzieć, że ja będę zawsze.
No dobra, no to jak będziesz zawsze...
Do końca życia.
O, odsuń się, Marek, proszę cię, odsuń się.
No nie.
Dobra, yy, ja to... Nie, nie nagrywam tego filmu.
No nie bądź taki. A później nagra z nami?
Błażej, albo go ogarniesz i mamy nagrywać normalny film, albo nie nagrywam tego filmu.
Ale co, on nie jest ogarnięty?
No nie jest ogarnięty, zobacz jak on się zachowuje.
No po prostu jest miły,
No chodź.
No i co się oblizujesz?
no.
No co, tak się normalnie zachowujesz, że się oblizujesz?
Ślicznie wyglądasz. Ślicznie wyglądasz po prostu.
Dobra, nie wiem, yy, że co, że podrywam kamerzystę, czy film, czy jaki? O co chodzi?
Po prostu jestem miły dla ciebie, tak?
Dobra, albo nagrywamy normalny film.
Chciałem ci powiedzieć, że ładnie wyglądasz.
Albo nagrywamy normalny film, albo nie nagrywamy nic, zastanówcie się.
No to przyjdź za chwilę.
Dobra, kamerzysta na trampolinie jest, to idziemy do niego.
Dobra, Błażej, mów mi, o co biega.
No, normalnie.
Już nawet y, jestem bez maską, żeby wam nie utrudniać filmu, tylko powiedz, o co chodzi w tym filmie.
No normalny film, no on jest dla ciebie miły.
To możesz mu powiedzieć, żeby się normalnie zachowywał, to, to nie, nie wygląda, jakby był miły, tylko jakby wiesz, wiesz o co chodzi.
Że co, że ciepły by był?
No, tak to wygląda.
Nie, no wydaje ci się, jesteś przewrażliwiony chyba.
Czy ja wiem, czy przewrażliwiony?
No.
Mi się nie wydaje, że jestem przewrażliwiony. To jest popieprzone, nie? Co on robi?
No, no dobra.
Ale dobra. Nie wiem, poleżę sobie.
My sobie tak będziesz, odpoczywał sobie tak będziesz, tak?
O, odpocznę sobie, bo zmęczony.
Dobra, to nagrywasz z nami ten film dalej?
Nie wiem, dzisiaj bym odpuścił. Jak się jeden dzień filmu nie będzie, to nic się nie stanie.
Jesteś pewny?
No kurczę, no chyba ludzie też muszą wiedzieć, że mamy prawo do odpoczynku, chociaż jeden dzień, co?
No w sumie tak. Dobra, to, to ja idę na chwilkę, tak? Zaraz wrócę do ciebie.
Okej.
Odpoczywaj sobie. Marek, dawaj chodź, bo on jest na trampolinie, nie?
Co jest?
Leży sobie, odpoczywa.
Czekaj, bo ja myślę, co robić dalej. Nie mam totalnie pomysłów.
No człowieku, teraz masz okazję, tak?
Z laską byłoby inaczej, bo laska to od razu jest moja, a tak to.
Dobra, słuchaj, wziąłeś te perfumy, tak?
No mam wszystko.
No, no właśnie, no to dawaj teraz, masz okazję, żeby się poprzytulać do niego.
No co, po prostu mam się rozwalić?
No on sobie leży, weź skocz na niego.
No to przecież on mnie wyrzuci stąd.
Nie wyrzuci, dawaj.
Nie, w sumie też nie chcę tak się przytulać, nie?
No ale musisz, no.
No chyba, że go przytrzymam i nie wiem, może mu coś odbije.
Chciałeś taki film, to dawaj.
Czy przytrzymać go po prostu?
No przytrzymasz go i tam wiesz, będziesz go miział, nie?
Nie, no nie wiem, czy to się uda po prostu, nie wiem, czy warto.
No to jak nie spróbujesz, to nie będziesz wiedział. Dawaj.
Ale jesteś pewny, że to się uda.
No musi się udać, Marek.
A jaka jest oznaka tego, że się udało?
No nie wiem.
No właśnie, że ciężko określić.
No zobaczymy.
Już odpuściłeś sobie te głupie filmy? Odpuść. Ej! Co ty robisz?
Ja?
No puść mnie, człowieku.
Co, co to jest?
On trenuje po prostu teraz, wiesz?
No, bo ja muszę trenować.
Ale, ale czemu trenujesz ze mną?
A na kim mam trenować?
No to nie wiem, no co potrenuj sobie na kimś innym, no człowieku, no zejdź ze mnie.
Ale no, ja muszę trenować. Chcesz, żebym przegrał?
Ty, ale ja nie chcę ci krzywdy, Marek, zrobić, no. No pogrzało cię?
No, ja muszę trenować.
Ale co ty robisz?
No, parter trenuje.
Jak Bart...
No normalnie parter muszę trenować.
Weź go! Błażej, weź go, serio!
Ale no, on teraz musi ćwiczyć, tak?
Zobacz, to jest garda. Serio, ja muszę trenować.
Weź go, Błażej!
Ale co ja mam z nim zrobić?
Ale co? Nie, ja muszę trenować, przecież sam mówiłeś, że chcę, żeby wygrał.
No chcę, żebyś wygrał, ale nie trenuj!
No musisz trenować.
No to inaczej nie wygram. Serio, nie wygram inaczej. Muszę to robić.
Co jest z nim nie tak?
Ja muszę tak robić.
Ja nie wiem, on dzisiaj się jakoś dziwnie zachowuje bez kitu, nie?
No weź go, kurde!
Przytula się.
Się nauczył! Dosyć, Marek!
Co dosyć? No ja muszę trenować.
No dosyć! Jak to ściągnąć?
Nie da się ściągnąć tego. Tak jest jeszcze lepiej.
No kurde! Jak przytula...
No teraz to nie uciekniesz.
Kurde, co za gnój! Weź go!
No ale co ja mogę zrobić?
No weź go ode mnie!
Ty, no ja muszę nagrywać, kamerzysta bez kitu.
Co, nie było fajnie?
Nie, nie było fajnie, jesteś jakiś zboczony, człowieku.
Czemu? Ja tylko trenuję.
Ale byliście blisko siebie.
No zjarłem.
Ja?
A nie?
No przecież dobrze wiesz, że zaraz mam walkę i muszę trenować. A za co zostawiłeś? Wracasz po telefon czy nie? Ej, zobacz, telefon mam twój.
Ty, Marek, on ucieka od ciebie, bez kitu.
Myślałem, że wróci po telefon.
No nie, on ucieka od ciebie.
I co, gnido jedna?
No ale...
Mówię, że się uda.
Ale słuchaj, chciałeś być z nim blisko? No to jesteś, tak?
Nie chciałem, chciałem, żeby się udało.
No ale czego ty...
Co, ja dalej mam się ciebie słuchać?
Ale czego ty się spo- spodziewałeś? No Marek, że co, że on ci się rzuci w ramiona, czy co?
Dobra, weź, lepiej się zastanów nad swoim życiem i nad tym filmem, tak? Zajmij się poważnymi rzeczami, okej?
No to co, nie chcesz tego nagrywać, czy co?
Chcę, ale żeby to doszło do skutku i żeby się udało.
No ale to się nie uda, Marek, no.
Uda się, musi się udać. Mi zawsze wszystko się udaje. Tylko ty mi wszystko dzisiaj niszczysz.
No do. Tak, ja ci niszczę, na pewno.
Dobra, wiesz ty co? Weź ten. Może mu spróbuję oddać ten telefon.
I co, myślisz? Że, że co?
No nie wiem, no zawsze coś. Nie wiem, co ci ludzie mają w głowie. Nie wiem, jak podrywać facetów. Serio. Jestem amatorem.
Dobra, Marek mi dał jego telefon, że mu go oddał, więc idę go znaleźć, nie? Ej, kamerzysta!
Co jest?
Jesteś.
Hej.
Marek kazał ci dać telefon, bo ci wypadł i powiedzieć, że, że bardzo cię kocha, wiesz?
Że co? No ja wiem, że film nagrywacie. Jaki film to jest? Mów, serio, że podrywam je, tak?
No ja ci nie mogę powiedzieć, no.
Podrywam je, tak? No przecież wiem, że kurde kręcicie film, no przecież to trudno się nie domyślić, no nawet debil by się domyślił.
No dobra, no. Zgadłeś, no.
Podrywam je, tak?
No podrywa cię, no.
Taki film?
No taki film, no.
Ale nie, że na serio.
No po prostu, no film, no film kręcimy, tak?
To dzwoni.
Olejnik. Ja nie wiem, co on od mnie chce.
To nie od...
Miał się odczepić, tak?
Dobra, mam pomysł. Może to ja będę go podrywać. Skoro on mnie podrywa, no to wiesz, że ja niby idę na jego zaloty. Co ty na to?
Bez kitu?
No a czemu nie?
<laughs> No to dawaj.
Skoro on cały, skoro on robi taki film,
Będzie beka. A wiesz, że on będzie myślał, że to naprawdę, nie?
że o, ja naprawdę się zakochałem?
No, on będzie tak myślał.
To co? Dać się pod, poderwać, a potem się na niego rzucić.
No daj.
Dobra. Weź mu powiedz, że ja się zaczerwieniłem. Chociaż trudno, żebyś widział, że się zaczerwieniłem.
Dobra.
Dobra, to coś innego. Że pytałem się, czy naprawdę mnie kocha.
I że ten, powiem, powiem, że bardzo miło, nie? Z jego strony. Że, że też coś do niego czujesz.
Dobra, dobra. Nie, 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 nie mów tak na razie.
Nie?
Na razie tak nie mów. Ja to zrobię sam, okej? Bo tak to jeszcze się spalimy plan.
Okej. Dobra.
Idź, ja zaraz przyjdę, tak?
Spoko, lecę. Marek, słuchaj.
Ja chyba dam czapkę już.
On bardzo się cieszy, bardzo, bardzo się cieszy, że mówisz do niego takie słowa.
A to jednak się wrobił?
No nie wiem. No, powiedział, no tak.
Serio? Udało się?
No tak, udało się.
Gdzie on jest?
No czeka tam na zewnątrz.
A to mu dać?
Chcesz mu, no to daj mu to, no.
Nie, była jakaś nówka sztuka, czapka.
On czeka tam na zewnątrz, nie?
Dać mu tą czapkę?
No, ty, przyszedł.
O, jesteś. Zobacz, nówka sztuka czapeczka. Chcesz?
Pewnie, ciebie też chcę.
Ale nie, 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 nie.
Co tam, kochanie?
Co? No okej, ale czapkę chciałem ci dać tylko.
No ale wiesz, ale ja nie chcę czapki, wolałbym ciebie.
Tak? Nie, to masz czapkę.
Pójdziemy do góry?
Po co do góry?
No wiesz, no chodź.
Ej, zostaw, zostaw, zostaw. A już był trening, tak? Już.
Ale nie, no to wiesz, zrobimy taki personalny, chodź.
No, ale masz czapkę, masz czapkę.
Ale dobrze, dzięki, chodź, chodź, Mareczku, daj mi rączkę.
A to z Błażejem, tak?
Ale co z Błażejem?
To...
Nie, ja nie chcę Błażeja.
To niech Błażej idzie z nami, tak?
Nie, Mareczku.
Nie, nie szarp, nie, nie, nie.
Ale ja cię nie szarpię, no chodź.
Nie, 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 nie.
No chodź.
Nie, to później może. Słyszysz?
O.
Mareczku.
Później może, później, później.
Ale co później? No chodź.
No ju, jutro, jutro, jutro.
Chodź do góry.
Nie, no nie, nie, nie,
Mareczku, nie no chodź.
Ty, Marek, miałeś być dla niego miły.
nie wolisz. No jestem miły, nie wolisz czapki?
Nie no, czapka to wiesz, to jest mi niepotrzebna.
Ale zacz nową czapkę.
Chodź.
Marek, no nie uciekaj, no!
Chodź, Mareczku.
Marek, no miałeś być dla niego miły, no!
Chodź. Chodź, będziemy mili dla siebie.
Zadzwonię do ciebie, tak?
Chodź.
Zadzwonię, okej?
Marek, chodź.
<laughs> Beka. Czujesz, że on myśli, że, że ty bąknąłeś haczyk po prostu? Że ty się w nim zakochałeś?
Nie wiem, ale grubo poleciałem.
<laughs> Ale wiesz co? On zwątpił, nie?
I co zwątpił?
Zwątpił, że ty to robisz w ogóle.
Dobrze zagrałem?
No, dobrze wygrałeś. On się tego nie spodziewał na pewno, nie? Że tego <laughs> przyjdziesz na stole, weźmiesz ten. To jest masakra.
O kurczę, ciekawe kiedy na chatę wróci. Widziałeś, jak buty wziął i wybiegł?
Widziałem. Ty, ty chcesz na niego czekać?
No poczekamy, dalej będziemy kręcić bekę, co ty na to?
<laughs> No spoko, nie?
Może poczekamy do zmroku.
Po co to? Jak wróci po prostu, no.
No dobra.
Czekamy aż wróci.
Ale w zmroku jakbym wszedł mu do łóżka z kwiatami, z bukietem, bukietem kwiatów, tak jak kiedyś.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jak chcesz. Kamerzysta, mam zajebisty pomysł.
To znaczy?
No, podwójnie go sprankujemy.
Nadal nie rozumiem.
Nie rozumiesz?
Nie.
No to teraz, skoro on się ciebie już boi, tak?
No.
To ja go zaproszę, powiem, że już się uspokoiłeś, wiesz. Pójdziemy do góry, no i wtedy ja się tam zacznę, wiesz, przymilać do niego, nie?
Aż tak?
<laughs> No co, chciał się sprankować, tak? No to, to, to my go sprankujemy po prostu.
Ale to co, ja mam nic nie robić, tak? Totalnie?
No nie, no ty będziesz nagrywał, tak?
Aha, czyli ja mam nagrywać, a ty się na niego rzucasz i się do niego...
Jestem ciekawy jego reakcji.
Dawaj do łóżka. Weź go, zwab go do łóżka.
Do łóżka, że co, że już może iść odpocząć, coś?
Tak, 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 że niby wy próbujecie jakoś to odkręcić, rozumiesz?
No.
Żebym ja się do niego nie przystawiał i ty go do łóżka.
No. No dobra.
Na łóżko go rzucisz.
Okej.
Dobra?
No dobra, <laughs> dobra to będzie. Dobra, to co, dzwonimy do niego, nie?
Dzwoń do niego. Ale widziałeś, jak się na tym stole mnie przestraszył?
<laughs> Widziałem.
Ale to było grube, takie wziąłem go tak za nogę i tak przyciągnąłem go do siebie.
<laughs> Strasznie to wyglądało. Dobra, czekaj. Co, nie odbiera? Na mnie też się obraził?
Nie, chyba nie.
No sam tego chciał.
No same.
Halo, halo?
Halo? No i co, ty wracasz?
Nie, raczej nie.
No dawaj, Marek, on już się uspokoił, no.
Ale o co chodziło?
Po prostu, no widzisz, rozkochałeś go w sobie.
No co ty, yy, sprzedałeś pewnie, czy co?
Nie, no nie sprzedałem, ty. Wiesz co mi się wydaje? Że to tak te perfumy na niego podziałały.
Dobra, o co chodzi tak naprawdę?
No dawaj, wracaj normalnie do domu.
No udało się.
Dobra, udało się czy nie?
No udało się, Marek. Nie jesteś zadowolony?
No nie wiem, no w filmie wyszło tak.
Tak, tak go rozpaliłeś sobie, zobacz jak on się na ciebie rzucił.
A mam wracać?
No wracaj normalnie, dawaj.
Ale już, już się ogarnął.
No tak, no dobra, kończymy ten film. Normalnie pójdziesz do góry i tyle, no.
Nie no, to film już dawno po, powinien być skończony, tak?
No tak, no dlatego wracaj, no.
Nie nagrałeś nic na koniec?
No nie nagrałem, no. Czekamy na ciebie. Wracasz?
No wracam, wracam.
Dobra, to czekam, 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 na razie. <laughs> Ty, on myśli, że to te perfumy chyba, bez kit.
Czaisz? To dawaj, nagramy w, to ten, w ten sposób, że ty go weźmiesz do góry i że niby zakończenie w sypialni i że on mi powie, że to był prank, a ty się na niego w tamtym momencie rzucisz.
No dobra.
Że a, on powie, a it's a prank, kamerzysta, wkręciłem cię, jesteś gejem, a ty się na niego rzucisz wtedy. <laughs> No to będzie dobre, to będzie opór dobry, dobry.
Dobra, dobra. O, Marek, jesteś. Dobra, dawaj, chodź do góry, do sypialni, tak? Zakończymy ten film, co?
Nie, już miałeś skończyć ten film przecież.
No nie, no zakończymy. Ty musisz zakończyć ten film, tak?
Ale po co?
No normalnie musisz zakończyć film, dawaj wezmę kamerzystę do sypialni.
Ale nie wiem, czy się udało, czy nie w końcu, no.
Yy, Marek, ja już się uspokoiłem, nie?
No udało się. On już jest spokojny, zobacz.
Ale to nie nagrywaj tego, bo...
Co?
Zepsuliście mi film, tak?
No chodź normalnie.
No do cholery, nie można się z wami normalnie dogadać.
Dobra, chodź do sypialni, normalnie nagramy zakończenie.
No nie, bo jak ja mówię, że coś robimy w filmie, no to robimy to w filmie i nie nagrywaj mnie.
No dobra, no to chodź, za, zakoń...
No o co wam chodzi, co? Nie możecie normalnie się...
No dobra, no to zakończymy po prostu film.
Dobra, normalnie chodź, nagramy zakończenie, tak?
Byście chociaż raz byli normalni, tak? Nie, bo mi spieprzyliście znowu.
Ale co spieszyliśmy? Marek, o co chodzi?
Film!
No nie, bo tego nie będzie w filmie.
Ale nie chodzi o to, chodzi o to, że niepotrzebnie tamto wyszło, tak?
No to po prostu, że ja się wkręciłem, to jakoś to potniemy i będzie, że ja się wkręciłem, tak?
I on powinien zakończyć ten film, bo tak to nie ma sensu.
Kto?
No przecież to się kupi nie trzyma.
Nie, do tamtego pokoju, tam gdzie zaczynaliśmy.
Tak?
No chodź Marek, mówię ci, wszystko będzie miało sens.
Chodź.
Nie wiem co on...
Ja to tak potnę, że będzie miało sens, tak?
No dobra, no. Ale to nie wiem, czy to ma sens w ogóle.
Weź. Ale czemu? Marek, chodź tutaj, musi stanąć, tutaj.
Co?
No żeby lepiej wyglądało, no.
A co, ty będziesz się odzywał normalnie? Czy nie?
No.
Ty chyba powinieneś być ze mną, że się...
No... No, to, no ale patrz, ty sobie stajesz tu, mówisz, że mnie sprankowałeś i jest moja reakcja, tak?
A, to wam chodzi o to, że jak przeważnie się nagrywa, że...
Rozumiesz?
No to my nigdy nie robiliśmy tego.
No. No nie, ale w tym filmie tak musi być.
No to to będzie dziwne, jak to zrobimy.
No raz musi tak być. Dawaj, będzie co innego. Raz będzie inaczej.
Niech ci będzie. I co?
I teraz mówisz mi, że mnie sprankowałeś, nie?
Że sprankowałem cię, tak?
Ja nie, zapytaj się, czy nagrywam, wiesz, ja tu zrobię cięcie.
Dobra, nagrywasz?
Nagrywam.
Także udało się sprankować kamerzystę od służącego Błażeja. Dowiedziałem się, że prank został wykonany pomyślnie. Jak się czujesz?
A to był prank, Marek?
No to był prank, takie życie. Co? O co ci chodzi?
O Mareczku, jak te twoje...
Ej, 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 ej. Nie no, uspokój się.
O, ale perfumy. Mm.
Dobra, już koniec tych pranków. Już skończyliśmy przecież.
O.
Nie, weź, weź ode mnie tego typa. Słyszysz? Weź go ode mnie. Weź, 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 weź. Nie. Nie, weź go, weź go. Kamerzysta, wracaj, wracaj.
<laughs> Także ten. <laughs> Mam nadzieję, że film wam się podobał. <laughs>
Nie, weź ktoś mi pomógł, pomocy, zaraz na policję zadzwonię. Co to odwala? A ty gdzie uciekłeś, debilu? Wracaj, wracaj w tej chwili.